Omówmy pokrótce plan marketingowy, plan wynagrodzeń Govvi i jakie towarzyszą temu zasady. Otóż mamy 8 rodzajów nagród, wypłat w Govvi, którymi firma wynagradza nas za skuteczne orędownictwo konsumenckie i te nagrody dzielą się na codzienne nagrody, nagrody tygodniowe i jeden bonus miesięczny, który jest de facto najważniejszy, jest melodią naszego biznesu. Bonusy codzienne wypłacane są każdego dnia z buforem trzydniowym, czyli po 3 dniach dostaniesz go na e-wallet. Bonusy tygodniowe są wypłacane każdego tygodnia. Liczymy okres tydzień rozliczeniowy Govvi od wtorku drugiej nad ranem do wtorku drugiej nad ranem przyszłego tygodnia. Wypłacany jest z tygodniowym buforem, czyli po tygodniu od rozliczenia dostajesz go na twój e-wallet. I bonus miesięczny to jest bonus Championa, najważniejszy, zaraz go omówimy. Ten bonus jest wypłacany za obrót miesiąca kalendarzowego, za wynik miesiąca kalendarzowego w pierwszą środę po 15 dniu miesiąca. Bonus pierwszy, bonus za zakupy detaliczne. Każda osoba ma prawo zakupić nie na zasadzie subskrypcji, Govvi do tego nie zmusza, może zrobić zakup jednorazowy. Nasz biznes jest biznesem opartym o subskrypcję comiesięczną i stąd wynika niższa cena, dlatego że subskrybujemy co miesiąc, jednak jeśli ktoś chce zrobić zakup jednorazowy, nie podpinać karty, nie zgadzać się na subskrypcję, może to zrobić. Przy zakupie słynnego zestawu Wow i Boost zapłaci zamiast 120 dolarów, zapłaci 150 dolarów. Różnica 30 dolarów trafia do Ciebie na konto. <clears throat> Bonus za pierwszy zakup to jest bonus, który daje nam 35% wartości punktowej na konto, plus jeszcze połowa tych punktów trafia do bonusu tygodniowego, bonusu binarnego, o tym zaraz. Czyli jeśli ktoś zrobi zakup na punktów, przykładowo kupi Wow i Boost, to połowa, czyli 35 punktów trafia do bonusu binarnego i 24,50 dolary trafiają do naszej kieszeni. Następnie nagroda za klienta to jest nagroda, która wynagradza Cię za to, że masz stałych klientów, którzy wcale nie chcą klikać zostań dystrybutorem. Nie zaznaczają tej opcji, że zgadzam się na to, by promować firmę. Taki klient to złoto, dlatego że 80% dobrze zbudowanych biznesów <clears throat> sieciowych właśnie składa się głównie z klientów. Także za klienta otrzymamy tak samo 35% wartości punktowej oraz 50% wartości tych punktów trafi nam do binarki, do bonusu dwóch drużyn. I to się wydarzy każdego miesiąca, jak twój klient, ktoś o statusie klient zrobi zakupy. Teraz przejdziemy do nagrody dwóch drużyn. Ona nazywa się binarną i ona polega na niczym innym niż na tym, że każdą osobę, którą zapraszasz, możesz zaprosić do drużyny lewej i możesz zaprosić do drużyny prawej. Tak? Albo na lewo, albo na prawo. I twoje osoby też mają prawo zapraszać osoby na swoje lewo i na swoje prawo. Natomiast nawet ta osoba, która jest po lewej stronie twojego człowieka, ona dalej jest twoją prawą drużyną. Wszystko, co jest po twojej prawej stronie, liczy się jako drużyna lewa lub prawa. I najważniejsze jest to, że na koniec tygodnia rozliczeniowego, czyli liczymy tydzień pracy, biznes Govvi nam wypłaci prowizję od 10 do 20% od słabszego zespołu. Zespół lewy, zespół prawy, lewa noga, prawa noga. Dostaniemy 10 do 20% od słabszej nogi. Zjeżdżamy niżej. Bonus sponsorski, zwany też matchingowym, to jest bonus, który da nam 20% od wypłaty naszych bezpośrednio zaproszonych ludzi. Jeśli ktoś zarobi 1000 dolarów, ty dostajesz 200 dolarów. I mówimy o biznesie, <clears throat> o bonusie binarnym, o bonusie dwóch drużyn, bo ktoś może zarobić znacznie więcej w innych bonusach, a bonus sponsorski to jest bonus, który płaci ci 20% od wypłaty bonusu dwóch drużyn. Od tego konkretnego bonusu. Następnie bonus za generacje liderskie to jest bonus, który wypłaca ci 10% z czterech generacji, to jest zbiorowa wypłata, z czterech generacji liderskich. Jeśli pojawi się ktoś o randze Star Maker, tutaj, to on otwiera nową generację. Możesz tutaj mieć 500, 1000 osób, nieważne. Jeśli się pojawi ktoś na randze Star Maker, to w tym danym tygodniu on tworzy już nową generację. I z każdej z czterech generacji masz po 10% i to jest 10% od wypłaty binarnej tych ludzi. Każda z tych małych pozycji gwiazdeczek może zarobić po 7 dolarów, 14 dolarów, 50 dolarów, 120 dolarów. Ty dostaniesz od tego 10%, od zbiorowej ich wypłaty, od wszystkich ich wypłat dostaniesz taką sumę. Tak? Teraz bonus globalny to jest bonus, który otrzymujesz na pozycji Superstar. Superstar to jest pozycja, gdzie potrzebujesz, którą osiągasz przy 8000 punktów w danym tygodniu na słabszej nodze, w słabszej drużynie i dostajesz 2% globalnego obrotu. W tym momencie to jest co tydzień około 150-200 dolarów. I teraz bonus czempiona, na którym się chcemy troszeczkę zatrzymać, to jest bonus, który pozwala ci, o tutaj, bonus, który pozwala ci rozwinąć ten biznes i dzięki temu bonusowi jesteśmy absolutnie wyróżniający się na rynku. To jest bonus, który pozwala ci zarabiać godziwe pieniądze jeszcze zanim zbudujesz duży zespół i on też wynagradza twoje wysiłki liderskie i pomaga budować zdolności liderskie u ludzi, którzy nie mają żadnego doświadczenia. Też pozwala ludziom bez doświadczenia zarabiać 500 tysięcy dolarów każdego miesiąca. To jest bonus miesięczny za wysiłki danego miesiąca. Polega on na tym, że jeśli pracujemy na 70 punktach wzwyż i chociaż dwie osoby z naszych zaproszonych osób zaproszą po dwie osoby, czyli dwie bezpośrednie i one mają po swoje dwie bezpośrednie, to masz 100 dolarów. Jeśli trzy z twoich bezpośrednio zaproszonych osób, muszą to być twoje bezpośrednie osoby i ty też musisz spełnić warunek, że ty też masz 70 punktów. Jeśli trzy z bezpośrednio zaproszonych osób zaproszą po 3, czyli jest 3 razy 3, to masz każdego miesiąca, kiedy to osiągniesz, 300 dolarów. Pamiętajmy, że jesteśmy biznesem subskrypcyjnym, czyli ci ludzie na automacie robią zamówienie, system to robi za nich. Jeśli 4 osoby z twoich bezpośrednio zaproszonych zaproszą każda po 4, wszyscy co do osoby jesteście na 70 punktach w górę, 70 punktach osobistych zakupów, to masz co miesiąc 500 dolarów. To jest 2000 zł każdego miesiąca. Natomiast jeśli zaprosisz 5 osób bezpośrednich, możesz ich zaprosić znacznie więcej, ale jeśli chociaż 5 z nich zaprosi po 5 osób, to przy zespole wtedy 30-osobowym masz 700 dolarów każdego miesiąca. Niezależnie jakie wyniki zrobisz, nawet jeśli twój zespół nie powiększy się o ani jedną osobę, to każdego miesiąca, jak oni będą tylko powtarzali zakup, ty masz jednorazową wypłatę 700 dolarów. I tym się absolutnie różnimy od innych biznesów. Na tej randze platynie, to jest czempion platynowy, zarobisz w miesiącu około 1000 dolarów. I to jest piękne, dlatego że wśród tych 30 osób urodzi się jakaś osoba, która się zaangażuje, w związku z tym no, to prawdopodobnie w krótkim czasie stanie się wyższa suma. I jakie mamy kwalifikacje wypłat do tego bonusu dwóch drużyn, do tych wypłat tygodniowych, od których pochodzą wszystkie wypłaty tygodniowe, to jest bonus dwóch drużyn i klient nie ma żadnych wymagań. Promotor to jest po prostu zamówienie biznesowe. W tym biznesie aktywność biznesowa zaczyna się od 35 punktów. Jeśli masz chociaż jedną osobę zaproszoną, to już jesteś oficjalnie aktywnym promotorem firmy i już na tej pozycji osiągasz 20% z wypłaty dwóch zespołów zaproszonych osobiście promotorów. Wszystkie osoby, które osobiście zaprosiłeś, nawet jeśli ty jesteś tylko promotorem, zaprosiłeś, po prostu jeszcze nie zrobiłeś żadnych działań, to i tak masz wypłatę 20% zarobków binarnych twoich bezpośrednio zaproszonych ludzi. 10% to jest otwarcie tak zwanej binarki, czyli bonusu dwóch drużyn. Tyle dostaniesz z obrotu słabszej nogi w tygodniu, jeśli zaprosisz jedną osobę na przynajmniej te 35 punktów na lewą i prawą nogę. Wtedy otwierasz binarkę. Gwiazda, czyli Star, dostaje 12%, jeśli tego obrotu jest 1000 punktów na słabszej nodze w tygodniu i razy 2. Star Maker ma 15%, jeśli ma jeśli ma 2000 punktów, tak? 1000 jest Star Gwiazda, 2000 punktów jest Star Maker i już jest 15%, Rockstar, gwiazda Rocka, Rockstar to jest ranga przysługująca ci, która ci się pojawia, kiedy zrobisz 4000 punktów na słabszej nodze w danym tygodniu, zawsze w danym tygodniu, ten bonus jest rozliczany tygodniowo, 18% i najwyższa ranga to jest Superstar, 20% z obrotu w momencie, kiedy osiągnąłeś 8000 punktów na słabszej nodze, łatwo przeliczyć, jeśli osiągnąłeś na słabszej nodze 8000 punktów, dostajesz 1600 dolarów tylko wypłaty bonusu dwóch drużyn, tylko wypłaty binarnej. Natomiast należy ci się jeszcze od każdej twojej bezpośredniej osoby zaproszonej 20% i 10% z wypłat zbiorowych, zbiorowej wypłaty wszystkich ludzi w 4 generacjach Starmakerów. Tak? Można tutaj dodać jeszcze, że PV to są punkty osobiste, czyli twoje osobiste zakupy, a CV to są po prostu punkty objęte prowizją, Commissionable Volume. Obrót osobisty, obrót komisyjny. No i jeszcze możemy dodać, że nasza binarka, czyli nasz bonus dwóch drużyn, jest bonusem, który jest taki wysoki, rzadko się zdarza tak wysoki w branży, że dochodzi do 20%, natomiast jego zabezpieczeniem jest to, że jeśli wypłaty przekroczą 60%, jeśli wolumen przeznaczony do wypłat przekroczy 60%, to wtedy wszystkim się równo proporcjonalnie obniża trochę wypłatę, może zamiast 20% dostać na przykład 19,5, 18,7% z tej wypłaty. To jest taki mechanizm zabezpieczający nas przed tym, żeby nigdy system się nie przewrócił i matematycznie był zgodny. Dziękuję bardzo.